Ofiary psychologii Freuda. Tak mówi o nas psycholog i psychiatra Adler. I nie ukrywam, że moim zdaniem coś w tym jest. Coś w tym jest, że łatwiej nam przyjąć retorykę Freuda, który za nasze niepowodzenia w życiu i nieszczęścia obwinia naszych rodziców. To, co zrobili nam mama i tato lub czego nie zrobili, a co potrzebowaliśmy przeżyć. Adler jest mniej pobłażliwy. Adler mówi wprost: nie jesteś już dzieckiem. To, kim jesteś, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. I tylko ty masz wpływ na swoje życie. Weź się więc, chłopie, w garść. Więc weź się więc, kobieto, w garść i zacznij brać odpowiedzialność za siebie, a nie zrzucaj całej winy za nieszczęścia tego świata na swoich rodziców. Ciekawa jestem, którą koncepcję wy wybieracie, która jest wam bliższa.